To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Oddajemy nasze stare zabawki.
Chodźcie! Stare zabawki.
Chodź, Tymku.
Niedługo się przeprowadzamy, dlatego mamusia prosiła, żebyśmy oddali trochę naszych starych zabawek.
Chodź ze mną na górę.
Prosiła nas, żebyśmy wsadzili do wielkiego kartonu zabawki, którymi się już nie bawimy.
Potem mamusia odda je do sklepu z używanymi rzeczami.
Wszystko w porządku, synku?
Nie, mamusiu, nie chcę oddawać naszych starych zabawek.
Oj, Tymku, no chodź. Uważaj na stopnie.
Pomogę ci.
Dziękuję, Tosiu.
No dobrze, kochani. Postarajcie się, proszę, wypełnić ten karton starymi zabawkami.
Ja nie chcę, to niesprawiedliwe.
Kochamy wszystkie nasze zabawki.
Och, proszę, znajdźcie zabawki, którymi już się nie bawicie. O! Tymku, możesz zacząć od tego pudełka. Proszę bardzo. Za parę minut wracam i chciałabym, żeby ten karton był pełny.
O, tu jest pełno moich starych samochodzików. A to był mój ulubiony. Ijo, ijo, brum.
No weź, Tymek. Musimy wkładać do kartonu nasze stare zabawki.
Ale ja nie chcę.
A ja spróbuję. Papa, stary misiu.
Tosiu!
<laughs> Przepraszam.
Rzucaj dalej zabawki, a ja będę je łapał.
Papa, zeberko. Rzuciłam Tymkowi kaczuszkę, zeberkę i kurczaczka. I jeszcze kilka innych maskotek z półki. Papa, kwoczko. Pa, małpko.
Skończone! Karton dalej jest pusty! Gdzie są wszystkie moje zabawki, Tymek? I co z twoimi samochodzikami?
Schowałem. Wszystko. Wszystkie nasze zabawki pod łóżkiem. Zostaną z nami.
Mogę zobaczyć?
Tak.
Cześć, Kwoczko.
Skończyliście już, bliźniaki?
Będziemy musieli powiedzieć mamusi, że chcemy zatrzymać stare zabawki. Wiesz?
No wiem.
Sok jabłkowy i ciasteczka dla pracusiów. O! Dlaczego tu nie ma jeszcze żadnych zabawek?
Ty powiedz.
Nie, ty powiedz. Przepraszamy, mamusiu.
Przepraszamy, mamusiu. Schowaliśmy wszystkie zabawki pod łóżkiem.
No bo chcemy je zatrzymać.
Oj, kochani. Nie musicie oddawać swoich starych zabawek, jeśli nie chcecie. Ale to byłoby bardzo miłe z waszej strony.
Czemu?
No bo nie bawicie się już nimi, prawda? A innym dzieciom by się spodobały. Niedługo się przeprowadzamy i to jest idealny czas, żeby pozbyć się czegoś, czego już nie potrzebujemy.
Zdecydowałam, że mogę oddać część zabawek.
Jesteś tego pewna, Tosiu?
Tak, ja już się nimi nie bawię. A może inne dzieci będą chciały.
O, to bardzo miło z twojej strony, grzeczna dziewczynka. Tymku?
Ja nie chcę oddawać moich starych samochodzików.
Nawet jeśli Tosia oddaje swoje misie?
Nie, dziękuję.
Ale ktoś inny z chęcią pobawiłby się twoimi starymi samochodzikami.
Naprawdę?
Mhm.
A może zatrzymasz sobie jeden, a resztę oddasz?
No dobra. Wiem dokładnie, który samochodzik zatrzymam. O ten. Mój super szybki samochodzik. Brum, brum.
Bardzo ładnie, Tosiu.
Ups, przepraszam, Tymku, przechodzę. Bip, bip.
Bip, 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 bip.
Och.
Nie widzę, dokąd idę. W sklepie z używanymi rzeczami na pewno się ucieszą z tych zabawek, prawda?
O, jestem tego pewna.
Proszę pani, jestem z agencji nieruchomości.
Dzień dobry.
Przyjechałem powiesić u państwa znak.
O, świetnie, dziękuję panu.
Mamusiu, czy mogę panu pomóc powiesić znak?
Tak, pewnie, że możesz, tylko nie odchodź daleko od domu.
Dobrze. Sprzedany.
Tak, sprzedany. Ktoś kupił wasz dom. Wiedziałeś o tym?
Tak, Maciek i Maja. Już się poznaliśmy. Będą mieli bliźniaki.
Masz bardzo ładny samochodzik.
To mój ulubiony samochodzik. Jeździ naprawdę szybko. O tak.
Jest świetny. Mój mały synek, Piotruś, miał podobny, ale zgubił go na plaży.
Proszę pana, czy da pan ten samochodzik Piotrusiowi?
Tak? Naprawdę?
Tak.
Jesteś pewien?
Tak. Dzisiaj oddajemy część naszych starych zabawek i chciałbym, żeby ta była dla Piotrusia.
O, to bardzo miłe. Jesteś Tymek, prawda?
Tak.
Dobrze, Tymku. Mój mały synek dobrze zaopiekuje się twoim autkiem, a ja dopilnuję, żeby go nie zgubił. Dzięki. Jesteś bardzo miłym chłopcem.
Tymek, udało ci się!
Brawo, synku!
Nigdy cię nie oddam, księżycowy króliczku. Nigdy, przenigdy.
A ja nigdy nie oddam was, Jamniczku i Mysiu Pysiu. Kocham was bardzo.
I wtedy mamusia powiedziała, niedługo w tym pokoju będą nowe malutkie bliźniaki.
Niedługo w tym pokoju będą nowe malutkie bliźniaki, Tosiu i Tymku. I ich zabawki.
No tak, pan Maciek i pani Maja będą mieli malutkie bliźniaki, prawda?
Mamusiu, znajdę ostatnią starą zabawkę i zostawię ją w tym pokoju dla nowych bliźniaków.
Ja też!
O, dobrze, Tymku, ale nie teraz. Wracajcie do łóżek. To świetny pomysł, ale możecie to zrobić rano. A teraz pora spać. Dobranoc, fantastyczna Tosiu i wspaniały Tymku. I dobranoc, zabawki.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć!
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj oddawaliśmy kilka naszych starych zabawek. Pamiętacie, jaką zabawkę dałem Piotrusiowi?
Czy to była kaczuszka?
Czy mój super szybki samochodzik?
Odpowiedź jest za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to super szybki samochodzik Tymka. Zobaczcie.
Proszę pana, czy da pan ten samochodzik Piotrusiowi?
Tak? Naprawdę?
Tak.
Jesteś pewien?
Tak. Dzisiaj oddajemy część naszych starych zabawek i chciałbym, żeby ta była dla Piotrusia.
O, to bardzo miłe. Jesteś Tymek, prawda?
Tak.
Dobrze, Tymku. Mój mały synek dobrze zaopiekuje się twoim autkiem, a ja dopilnuję, żeby go nie zgubił.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.